A tu, proszę Państwa, zważymy sobie dorobek. Włączymy magiczną wagę. O, tylko jak to teraz zapiąć? O. I kilogram sto czterdzieści pięć. A niech będzie sto czterdzieści. Dobra. No to zobaczymy, ile wyjdzie. sześćset gram, siedemset. Zobaczymy. No i tak, tu mam jakieś nędzne bakłażany. Więcej izolacji niż kabla. Także zobaczymy, ile tam wyjdzie z tego kilograma. Może z trzysta gram. <laughs> Jak tu zobaczcie, ile izolacji i w ogóle jak to się trzyma spróchniałe. Także no i tu też takie cieniaski. Tak jak mówię, więcej izolacji. Tu z osiemset gram to będzie izolacji. Jak nie lepiej. No to cóż, ja się wezmę zaraz za rozbióreczkę. No i zobaczymy, jak to nam wyjdzie, moi drodzy. A tutaj mamy pięknie ptaszki ćwierkają. Dzisiaj wyjątkowo nie robię w lasku, który znajduje się tam. Ale zrobimy tutaj, na przestrzeni czystej. Mucha, uciekaj mi stąd. Dobra, widzimy się za chwilę. No i słuchajcie, jestem po wstępnym ubraniu z tej głównej izolacji. Zobaczcie, jak słabo to wygląda, nie? W tej grubej izolacji to tyle tego było. Tu już się część troszkę obrała. A tu kawałek stali. Yy, tu są dwa takie dzięcioły, które zostawię, bo to jest twarda izolacja, to się to jakoś inaczej rozgryzie. A tutaj mamy kabeleczki i tu izolacja tak fajnie schodzi, że aż uciecha robić. Widzicie, przy okorowaniu tej głównej izolacji już mamy tutaj część gotowych miedzianych drucików. No cóż, no ja wezmę teraz, obiorę tą izolację tutaj główną i, i sobie to zważymy, jak to wygląda. Powiem wam, że zgrzałem się bardzo <laughs> przy tym. Tu w kurtce jeszcze takiej jesiennej z kożuszkiem, to wiecie, trochę gorąco, chyba się rozbiorę do bluzeczki i, i będę leciał, ale patrzcie, jak to kurczę, izolacja już jest tak ten, że o, <laughs> to się samo rozpada po prostu. Się to samo rozpada, moi drodzy. Dobra, no to co, zobaczymy się na podsumowaniu. Ja was tutaj nie będę, kurczę, męczyć z obieraniem, bo to bez sensu.
Przecież to co, co to za filozofia obrać taką izolację, zerwać z drucików, no to żadna filozofia. Także widzimy się za chwilę na podsumowaniu. No udało się, moi drodzy, wreszcie obrać. Uff, chyba z dwieście gram będzie. Zaraz to spakuję, zważymy. Kilo sto czterdzieści pięć było ta. To jak będzie z dwieście trzysta gram, to wszystko dupy nie urywa. Zobaczcie, jaka mała kupeczka. No to co? Widzimy się zaraz na tak zwanym wielkim ważeniu. <laughs> No więc tak, moi drodzy, włączymy sobie wagę. Kurczę, fajna pogoda. Wiecie, że już w moim garażu mrówki się obudziły? Tak dogrzało w czwartek. Czekajcie jeszcze raz. Że po prostu się obudziły. A przecież jest dopiero drugiego marca, a one się obudziły chyba w czwartek przedostatniego... Nie, w czwartek to był ostatni luty. No, jakoś tak. Dobra, włączymy. Ile, że mówił? trzysta czterysta gram? No, trzysta dziesięć, a było kilogram sto czterdzieści pięć. Ha, ja cię kręcę. Kurczę. Kurczę. dziewięćset gram poszło. Poszło w śmieci dziewięćset gram. Ja cię kręcę. A liczyłem, że gdzieś sześćset gram będzie. pięćset, sześćset. A tutaj nawet pół kilo nie ma. No niestety szkoda, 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 szkoda. Ale za to fajnie się ubierały. No cóż, życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć, do następnego i może niebawem zobaczymy się na kolejnej akcji zbierania złomu po rowach. Big Bag. Już połowa chyba przekroczona, albo połowa gdzieś tak, no <laughs> mniej więcej. Także jest dobrze, idzie dobrze. No tych akcji na razie robię tylko w niedzielę, a pasowałoby może jeszcze w tygodniu zrobić, to by to szybciej się zapełniało. A tak to jest raz w tygodniu. No ale tak to jest. Damy radę. Dobra, trzymajcie się, cześć. Do usłyszenia. Wszystkiego dobrego życzę.